Dzień dobry, witam Was po krótkiej przerwie. Przerwa związana była oczywiście z Międzynarodowym Festiwalem Komiksów i Gier w Łodzi, który odbył się tu niedawno w Atlas Arenie Łódzkiej, w której miałem zaszczyt, przy, przy, że tak powiem, być jako uczestnik, jako gość i tym podobne sprawy, więc dużo komiksów z tej imprezy zdobyłem i o kilku nawet dzisiaj opowiem, ale także o kilku starszych, tegorocznych komiksach. Zaczynamy z grubej rury, bo z anto- antologii, można powiedzieć, z pierwszego domu Wody Morteluny. I tutaj musimy się przenieść do roku dwa tysiące drugiego i jeśli jesteście troszkę młodsi, to możecie nie pamiętać tych czasów, a ja pamiętam je bardzo dobrze. Jest to jeden z gorszych czasów, jeśli chodzi o komiks, ponieważ dużo wydawnictw, które się tutaj pojawiło, typu Manzoku, Mandragora, w dość krótkim okresie czasu zbankrutowało, więc był to zły dość okres. Gdzieś od końca tysiąc lat dwudziestych, końca dwudziestego wieku właśnie do tych pierwszych lat dwudziestego pierwszego wieku dla polskiego komiksu, dla komiksów w Polsce. No i było takie wydawnictwo, które się nazywało się Twój Komiks, które kilka komiksów wydało, ale oczywiście, jak wspomniałem, również padło i no i był wielki niedosyt. I wśród tych komiksów był, było takie, taki tytuł Wody Morteluny, Szczurza Szachownica. Scenarzystą jest Fredrik Kotias, jest autorem Filip Adamow. I był to bardzo, że tak powiem, z jednej strony obrzydliwy, a z drugiej fascynujący komiks, który niestety po pierwszym tomie się zakończył. No i po latach wydawnictwo Kurc, które działa trochę na właśnie na naszych sentymentach, bo wydaje właśnie komiksy, które powiedzmy w latach dziewięćdziesiątych czy w dwutysięcznych początkach e, pojawiły się na polskim rynku i, i już nie były kontynuowane, jak Vasco chociażby. I teraz mamy właśnie Wody Morteluny. W oryginale komiks powstał w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, bodajże dwa tysiące, jeśli dobrze pamiętam, w sumie dziesięć tomów. I jak mówię, w pierwszej księdze mamy tomy od jednego do pięciu. Po kolei jest to Szczurza Szachownica, Portowa Kawiarnia, Książę i Laleczka, Oczy Nikolasa i Ostrza Fali. I to, co pamiętałem właśnie z tego komiksu wydanego przez Twój komiks, który on gdzieś tam mam w szafce albo pod łóżkiem, bo mam <laughs> bardzo dużo komiksów pod łóżkiem. A dodam, że tłumaczem i, i wtedy, i teraz jest Wojciech Birek, dwieście czterdzieści osiem strony. To właśnie ten zachwyt i odpychanie. Bo z jednej strony jest to zachwycający, szeroko rozumiany komiks spod znaku science fiction tak naprawdę, a z drugiej strony jest on bardzo obrzydliwy zarówno w formie, jak i w treści, bo jest to świat bardzo, bardzo wulgarny, obrzydliwy, dekadencki, absurdalny. Wody Morteluny, Morteluna w ogóle To dawny Paryż, tylko po wojnach, po bitwach, nie wiadomo, co tak naprawdę się stało, ale skończyło się tak, że no, <laughs> wszyscy przegrali. Są jakieś dziwne mutacje, są ludzie, podludzie, brakuje wody, krwa, yy, ostre deszcze, które są niczym kwas pojawiające się. No i ludzie, żeby yy, przetrwać, muszą mieć chociażby mięsa kocie, yy, truchła zdechłych ludzi, no, no takie delikatesy. To nawet jest pokazane w opisie na koniec tego komiksu. No bardzo, bardzo straszny to jest świat, w którym właśnie jest taka e, władza, właśnie książę Morteluny Jerome, który ma już prawie sto lat, ale posiada pewne możliwości i składniki, że jest młody, piękny i wszystkie kobiety się w nim kochają, a on się zakochuje w nieletniej, po piętnastoletniej Wiolhajne, która jest wykorzystywana w ogóle seksualnie. Jej ojciec jest właśnie za wodę, jest rzeźnikiem, nomen omen, tą córkę oddaje każdemu, kto chce, jej przychodzą. Kolejni brzydcy, spoceni starzy mężczyźni. Ma jeszcze syna Nikolasa, którego uważa za głupka, bo jest nie, no, nic nie mówi. Pojawia się tam jeszcze myszka, małe dziecię, no ale to jest w późniejszej historii. A wśród bardzo ważnych postaci jeszcze jest Goliat, taki podszeptacz, można powiedzieć, księcia, i Barnaba, którego właśnie Nikolas bardzo ceni. Że tak powiem, ukaleczony mężczyzna z powodu Heina Medina, ale jedyny, który pamięta poprzednie czasy sprzed tych wojen, które były jakieś sto, sto pięćdziesiąt lat temu, prawda? Więc ten straszny świat tutaj jest, wulgarny seksualnie również, fascynujący od strony wizualnej i, i fabularnej również. Co do Wód Morteluny odchodzi od scenariusza, o którym powiedziałem, już pokazałem o, o świecie, jaki się prezentuje, o świecie, który się prezentuje, to wydaje mi się, że komiks jest takim rozpędzającym się bolidem. Pierwsze trzy tomy są fascynujące i bardzo szybkie, a drugie tomy, wydaje mi się, już trochę spowalniają, jeśli chodzi o fabułę i bardzo się zastanawiam, jak będzie z księgą drugą, czy będzie tak do, dobra jak księga pierwsza, czy jednak będzie coraz bardziej mniej roz, <laughs> rozpędzającą się, jak wspomniałem metaforycznie, bolidem. Więc tutaj taka uwaga, że na początku jest bardzo, bardzo wysokie C, a później troszkę ta narracja spada, co znaczy, że jest gorsza, ale jednak trochę to wszystko spada. No nie będę tutaj intrydze opowiadał, tak. No główna intryga polega na tym, że niejaki Malik chce przyjąć władzę nad Morteluną i książę Jerome ma inne plany w ogóle, a nikt się nie myśli nad tymi pod, poddanymi tak naprawdę. Więc ten świat postatomowy, wulgarny, brutalny, zboczony, yy, przesycony krwią, yy, no mówię, kanibalizmem, no wszystko, co moglibyście złego wymyślić, to tam się dzieje. I właśnie pojawia się w tym komiksie pokazującym, jacy to ludzie są straszni. No pewnie są jeszcze inne, no nie będę mówił mutacje ludzko-zwierzęce w kolejnych odcinkach, ale naprawdę duet Kotias Adamow to niesamowity duet twórców, którzy pokazali takie twarde, mocne, przerażające science fiction, które Kurc nie bał się wydać i wydaje mi się, że bardzo ciekawy to komiks, którym warto się zapoznać. Zastanawiam się Siedem żywotów Krogulca Kotiasa, który też pewnie jest niesamowitym komiksem, ale to też jest inny komiks wydany przez Kurca, może kiedyś o nim opowiem. Więc bezsprzecznie Wody Morteluny to coś, co powinniście kupić, jeśli kochacie komiksy oczywiście europejskie, kochacie komiksy science fiction, postapokaliptyczne, nie boicie się no, bardzo ciężkich czasem tematów, jak mówiłem, tam jest kanibalizm, tam jest kazirodztwo, tam wszystko, co moglibyście nie chcieć, <laughs> odrzuca ten komiks także w warstwie często ilustracyjnej, ale jest on naprawdę, naprawdę fantastyczną propozycją tegoroczną. No nie mniej fantastyczną jak Niewidzialne Miasta. Wydaje mi się, że te komiksy były tak mniej więcej w tych samych czasach wydawane, tak? Właśnie ten dwa tysiące drugi rok. No nie wiem, czy Niewidzialne Miasta też twój komiks nie wydał. Teraz musiałbym sprawdzić. Więc to jest taki właśnie poziom e, artystyczny. E, tylko tam to jest Scream Comics, to Kurc, no województwo łódzkie, <laughs> wydawnictwa, więc e, łódzkie e, górą, więc cieszę się, że Wody Morteluny wreszcie e, wypłynęły i mam nadzieję, że jeszcze te pięć kolejnych części pewnie w księdze drugiej za jakiś czas się pojawią. Już niechcąco zaspoilerowałem, przeszliśmy do następnego komiksu, komiksu wydanego oczywiście przez wydawnictwo Egmont, ponieważ, a dlaczego? Oczywiście Egmont od lat Lanfeusta z Troi wydaje zeszytowo w komiksie fantastyki, także w grubych opowieściach, że tak powiem, z twardą oprawą, dodatkowe historie, tro, Trolle z Troi, Lanfeust, Odysea Lanfeusta, no Lanfeust w kosmosie, Zdobywcy Troi, było tych komiksów już kilkanaście, a teraz mamy Cixi z Troy, wydanie zbiorcze tomów jeden trzy. Scenarzystą jest oczywiście Christopher Arlson, a rysownikiem Olivier Vantin, znany chociażby z Króla Niedźwiedzia, fantastycznego komiksu wydanego przez wydawnictwo Kurc i Aquablu, i Adrien Floch. Wydawnictwo Egmont, a tłumaczem jest, bo nie spisałem, Przepraszam. Maria Mosiewicz oczywiście. sto pięćdziesiąt dwie strony, trzy zeszyty będące opowieścią poboczną pomiędzy szóstym a siódmym tomem przygód Lanfausta z Troi. Co nawet tutaj na końcu możemy przeczytać, że kontynuacja to jest właśnie tom siódmy. Cixi to jedna z postaci właśnie z tej serii, skomplikowanej serii, w której dla mnie najciekawszy wydaje się jednak e, trolle z Troi, które są po prostu beką i zabawą. A tutaj mam właśnie opowieść o Cixi, taką dość, że tam sprośną również, e, waleczną dziewczyną, która przypadkowo staje się na początku jedną z piratek i o tym jest pierwszy tom tak naprawdę i pomaga innym piratkom na statku, atakując mężczyzn, czy wyspy i inne tam sprawy. Dowiaduje się, że Thanos przyjął miast Kmulu i próbuje się tam właśnie dostać i w drugim, w trzeciej części staje go, to spoiler, wybranką, ale ma inne plany co do niego. Więc Tajemnice Cixi z Troi to trzyczęściowa miniseria Tajemnice Cixi, w którym właśnie nasza bohaterka jest piratką walczącą, później jako zamaskowana kobieta. No dużo tu się dzieje, takiej dużo dynamicznej akcji, a wszystko z poznaku fantasy, z poznaku właśnie Lanfausta z Troi. Kto lubi tą serię, to bezsprzecznie powinien się z nią zapoznać tym komiksem. Ja mówię, ja mam do tej oryginalnej Lanfausta, Lanfeusta, nie wiem nigdy jak to się mówi, z Troi. Miałem trochę problem czytając e, Zagmatwana trochę, to jest dla mnie świat trochę taki zbyt hermetyczny. E, Cixi łatwiej się jakoś czyta, no nie mówiąc o Trollach z Troi, które są w ogóle łatwe w czytaniu i, i bardzo dostępne. Więc jak ktoś chce, to powinien się pobawić z tą oto opowiastką. Jak widzicie, wizualnie jest bardzo przyjemnie. O, wraca, spoiler, <laughs> zaraz będzie następny komiks. Ale też bardzo też niezobowiązujący to jest komiks, który się oczywiście bardzo fajnie czyta, przygodowo, traci się na tym trochę czasu, bo sto pięćdziesiąt kilka stron, no to nie czyta się w dziesięć minut, a powiedzmy godzinę, półtorej, więc macie, jeśli jesteście wielbicielami mórz, szalonych piratów, piratek, szalonych w ogóle takich pozytywnych, zakręconych trochę bohaterek, to Cixi z Troi jest propozycją dla Was. Średnie, ale może być do czytania. Yy, przyjemnie to się wszystko skleja. Jedna zamknięta historia, która mówi, kontynuację ma już w, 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 w kolejnej opowieściach z poznaku Troi świata. Twarda oprawa oczywiście.
No i jak mówię, wizualnie bardzo, bardzo to przyjemny komiks, z którym możecie się zapoznać, jak jesteście fanem serii. Ja mówię, jestem tak średnio fanem, znaczy jestem fanem pobocznych odcinków, a nie oryginału. No tak też bywa. I przechodzimy do komiksu, który miał, że tak powiem, świeżutką premierę tuż przed chwilą. Nathan Never. Jest to kolejny komiks wydany przy, przez wydawnictwo Tore. I jeśli powiem wydawnictwo Tore i oglądacie jakikolwiek odcinek Komiksologos, to wiecie wszystko o, o tym wydawnictwie, bo wy, zawsze powtarzam, wydawnictwo Tore to jest fantastyczne wydawnictwo, które wydaje tanio i łatwo i przyjemnie. Czyli wydaje pulpowe komiksy z Włoch w dość przystępnej, bardzo przystępnej jak na ten moment cenie. Nie wiadomo, jak będzie przyszłość, czy to, że tak powiem, pójdzie do góry ceny komiksów, ale na razie nadal jest to ok. Za komiks stustronicowy mamy dwadzieścia osiem złotych, no a tak naprawdę można ten komiks zdobyć oczywiście w pewnych promocyjnych cenach w różnych księgarniach czy na festiwalu. Nathan Never to nie postać nieznana, ale może trochę zapomniana w polskim komiksie, ponieważ na początku dwudziestego pierwszego wieku Egmont mniej więcej w tym samym czasie jak Wody Morteluny wychodziły właśnie na, kilka, osiem bodajże części Nathana Nevera przez Egmont wydawane. Teraz za ten komiks, bo wziął się Tor, wziął się Tore i my dostaliśmy Nathan Never, agent specjalny Alfa, scenarzystą jest Antonio Serra, ilustratorem Claudio Castellini, tłumaczem Jakub Łagoda. No jak mówiłem, to seria z Włoch, więc wydawnictwo Tore jest bezsprzecznie odpowiednim wydawnictwem, żeby to wydać, a że pulpa, a że fan science fiction to coś, co tygrysy lubią najbardziej. Nathan Never, jak wspomnieliśmy, co widać w tytule, jest agentem specjalnym Alfa. Jest to tajna, a nie tajna, jest to agencja nierządowa zajmująca się ochroną, no, policją, tylko że policjanci są skorumpowani, a oni mają prywatną agencję, która no, walczy z tym skorumpowanym policjantem. Mamy postać, mamy w ogóle motyw mnemonika. Nie wiem, czy oglądaliście film Johnny Mnemonic. Próbowałem znaleźć jakieś powiązanie między tym komiksem a Johnnym Mnemonikiem. Niby nie ma, ale <laughs> wydaje mi się, że, że jakieś jednak jest. Mnemonicy to osoby, które w głowie mają takie pen, jakby pendrive'y i zapisują sobie dane. Oni sami nie wiedzą, co są te dane zapisane, ale można o nich odzyskać. I właśnie takim jednym jest Eric Lehman, którego, że tak powiem, wymyka się przez zasadzki wystawione przez Nathana Nevera, później zostaje zamordowany, pojawia się android, który ma właśnie, wie, kto wszystko zabił i nasz bohater ma tego androida C zero dziewięć chronić. Więc to jest klasyczny taki science fiction. Już to widzę w wersji filmowej z lat dziewięćdziesiątych, w którym Nathana Nevera grałby, nie wiem, Dolph Lundgren albo Arnold Schwarzenegger, tak? Wesley Snipes był złym potworem. No to coś, coś takiego. I właśnie w tym komiksie to wszystko, co widzieliście, to fantastyczne historie z lat dziewięćdziesiątych tutaj jest. No. C zero dziewięć, widzicie jakby jego postać, tak, to jest taki robot, cyborg, raczej android, tak. Ach, te nazwy różne są, tak. I próbują to właśnie tego mnemoników zdobyć, bo jak się okazuje, tą zapisaną w pamięci jest przełamanie tego klasycznego systemu robotów, że robot nie może zabić człowieka, prawda? A w tym właśnie, to jest taki spoiler, w tym właśnie zapisie jest możliwość, że jednak roboty mogą się sprzeciwiać, więc roboty wtedy mogą być maszynami do zabijania. To następny spoiler. Oczywiście mamy świat taki post-science fiction, gdzie jest jakiś e, e, Arystoteles, który jest jakimś takim e, nawiedzonym duchownym, ma syna Kalastokosa, z którym później nasz bohater będzie walczył. W ogóle w kosmosie się pojawia motyw. Dużo tego jest, fantastycznie czyta się jednym tchem, nie za długo oczywiście, bo to taki komiks, że dwadzieścia pięć minut, trzydzieści minut, ale to się fajnie czyta. I mówię, wydane jest odpowiednio, żeby sobie usiąść i przeczytać w nocy, jak nie liczy nic na T V Puls dwa czy na czymś innym. Więc Nathan Never, agent specjalny Alfa. Mam nadzieję, że kolejne odcinki również będą wychodzić i to powiedzmy z dwa trzy do roku, bo bardzo czekam za kolejnymi odcinkami, bo mi się bardzo podoba taka seria właśnie, taka oldschoolowa, pulpowa science fiction. Kto co bardziej można by chcieć? No nie można nic bardziej chcieć. To jest właśnie najlepsze, co można by chcieć. O, krótko i no, zwięźle. I przechodzimy do ostatniego komiksu, który też wyszedł jakiś czas temu. Wydawnictwo Mucha Comics wydało pierwotnego. Scenarzysty Jeffiego Lemire'a, którego chyba mają monopol, bo no, poza marvelowskimi, bo Jeffiego Lemire'a dużo wydają. Już wkrótce będę też miał sztuczną inteligencję do recenzji. Poza tym wydali gigantycznego omnibusa z Gideonem Fallem, a to ważne w kontekście Andrea Sorrentino, bo ten duet właśnie Gideon Fall stworzył. Wydawnictwo oczywiście Mucha, sto siedemdziesiąt sześć stron. Oryginalnie sześć części miniserii wydanej przez Image Comics. Tłumaczem jest Arek Wróblewski, legenda polskiego komiksu związanego z tym Semik. Tak, to ten Arek z, z Semika, który miał te strony klubowe, prowadził i opowiadał wszystkim o komiksach zagranicznych, a wszyscy byli czerwoni, na, mieli wypieki, bo z żadnymi komiksami z zagranicy nie mieliśmy w latach dziewięćdziesiątych kontaktu. I tak właśnie można powiedzieć o komiks pierwotny, sto osiemdziesiąt sześć stron, Jeff Lemire, Andrea Sorrentino. Mamy rok sześćdziesiąty pierwszy, przyrządny karnawal, na którym pojawia się doktor Donald Pembroke, no, któremu każą, że tak powiem, Po prostu posprzątać po zamkniętym projekcie kosmicznym. A to dlatego, że ten kos- projekt kosmiczny zarówno w Ameryce, jak i w Związku Radzieckim nie udał się. Więc jak widzicie, to jest trochę inna historia. Alternatywa historia Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego. Opowiada o tym, że w pięćdziesiątym siódmym roku oczywiście wystrzelono Łajkę, ale o, oczywiście ona nie zginęła, ale ktoś ją porwał. I dwa lata później z, a, z, z Able i Bakera, małpy dwie, Amerykanie wystrzelili i oczywiście też zostały one gdzieś porwane, nie wiadomo, przez jakąś magiczną, tajną, kosmiczną siłę. I z tego powodu yy, agencje postanawiają zakończyć plan podboju kosmosu, bo się po prostu boją, że co wystrzelą, to zniknie. I tak zaczyna się opowieść o tym, yy, z jednej strony yy, zmianach w Związku Radzieckim i w U S A, yy, które będą podążać yy, innym w ogóle tropem niż zna-, w znanym naszym świecie, a drugim jest to opowieść właśnie o małpie, małpach i psie, które znajdują się w dziwacznym świecie kosmicznym i próbują z powrotem dostać się na Ziemię. Oczywiście pomoże im, im między innymi Donald Pembroke wspomniany, to taki mały spoiler, i pewna opiekunka Łajki. Pierwotny fascynująco wygląda od strony wizualnej, ale jak jeśli znacie Gideona Fallsa, to trudno się dziwić, bo naprawdę Andrea Sorrentino bawi się ilustracjami. Od strony fabularnej jest już troszkę gorzej, bo jest to bardzo, że tak powiem, przyjemna, ale również przeciętna opowiastka o świecie, szczególnie kończąca się w dość um, amerykańskim, można powiedzieć, stylu. Więc pierwotny jest jakby po-, pobocznym projektem Jeffiego, Jeffa Lemire'a, jakby zamkniętą historią, mam nadzieję. Bo nie wydaje mi się, że pierwotny tom drugi był. No ale <laughs> zawsze można, z-, wiem z doświadczenia, wiem, że zawsze można napisać tom drugi, nawet jak się, tom pierwszy się skończy całą historię. Więc tak to wszystko wygląda. Wizualnie fajnie, fabularnie średnio tak sobie można powiedzieć. Więc jeśli jesteście fanami Lemire'a, a ja bardzo lubię, właśnie pokazuje on, że można być takim właśnie zachodnim scenarzystą, ale mieć pewny myk i pomysły, chociażby jego Twardziel, który uważam, że bardzo fajnym komiksem jest. Obyczajówki bardzo mu fajnie wychodzą często, ale też na bardzo prostym motywie tutaj można pewną opowieść na sześć zeszytów, na sto osiemdziesiąt sześć stron opowiedzieć. Więc jest taka średniawka fabularna, wizualnie jest przyjemniej, więc wybór należy do Was. I już kończymy dzisiejszy odcinek, bo troszkę się rozgadałem, szczególnie przy tym komiksie, przy Wodach Morteluny, który jest fantastycznym, obrzydliwym, strasznym komiksem. Scenarzystą jest Patrick Kotias, Filip Adamow ilustratorem, wydawnictwo Kurc, Wojciech Birek tłumaczem, dwieście czterdzieści osiem stron, pierwsze pięć tomów z dziesięciu. O, W dwa tysiące drugim roku mogliśmy zdobyć tom pierwszy Szczurze, Szczurzem Szachownicy, która pokazywała taki wulgarny, straszny, postapokaliptyczny świat, a tutaj mamy kolejne cztery tomy pokazujące, że ten świat jest jeszcze gorszy, <laughs> niż nam się wydawało. Fantastyczny komiks, przerażający, taki naprawdę esencja komiksu europejskiego, mogę powiedzieć. Cixi z Troy to za to esencja współczesnego komiksu. Scenarzystą jest Christopher Allerston, ilustratorem Olivier Vatine i Andrzej Floch, wydawnictwo Egmont, Maria Mosiewicz tłumaczką jest. To jest poboczna historia Fausta z Troi, bohaterką jest Cixi. W trzech tomach piratka, a później można powiedzieć kurtyzana, wojowniczka, no, walcząca z Thanosem, który rządzi Ekmulem. Ekmulu. Nie wiem, jak to się odmawia, więc jak ktoś chce, to niech kupi, naprawdę. To jest taka historia łatwa i przyjemna w czytaniu, fabularnie wszystko się zgadza, ale myślę, że są komiksy ciekawsze, które możemy przeczytać, chociażby Wody. I dalej komiks, który oczywiście jest bardzo fajny, czy Nathan Never, agent specjalny Alfa, scenarzystą Antonio Serra, ilustratorem Claudio Castellini, tłumaczem Jakub Łagoda, wydawnictwo Tore, sto stron. Nathan Never też po dwudziestu latach wraca do Polski, czyli taki kosmiczny agent, to jest wszystko pulpowo, musi chronić Androida C zero dziewięć, tam są mnemonicy, którzy mają dane w pamięci, no sama akcja, Wesley Snipes, Stallone, Schwarzenegger, nie wiem, kto tam by mógł grać w filmie od jego opowieści, ale naprawdę to by był dobry film. Grałby Keanu Reeves też. Pierwotny. Scenarzysta Jeff Lemire, ilustratorem Andrea Sorrentino, wydawnictwo Mucha, komiks sto osiemdziesiąt sześć stron, rok sześćdziesiąty pierwszy, Donald Pembroke musi, przychodzi, przylatuje do, na przylądek Canaveral, żeby zakończyć projekt kosmiczny. Pokazuje się, że i Łajka, i Able, i Baker, dwie małpy, zginę, zaginęły, nie zginęły, zaginęły w kosmosie, bo jest tam jakaś tajemnicza, dziwna siła. Świat jest inny, świat się zmienia, Związek Radziecki nie przegrywa. Spoileruję. Dobrze. Związek Radziecki walczy z U S A i nie wiadomo, co się będzie dalej działo. Pobocznych według mnie, patrzę, czytając ten komiks, opowieść Jeffa Lemire'a, taka sobie, ale, ale ilustracyjnie bardzo przyjemnie to zostało przez Andrea Sorrentino zaprezentowane. I to tyle. Oczywiście, jeśli miałbym zaproponować jeden komiks, to są to Wody Morteluny, jeśli dwa, to Nathan Never, jeśli trzy, to Cixia, czwarty pierwotny. Chyba takiej kolejności. Jeśli odcinek bym proponował wam przeczytać, ale Wody Morteluny, jeśli kochacie takie europejskie, gęste komiksy, naprawdę warto się za to wziąć.